W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Zabrza, do dzielnicy Zandka. Jestem na ulicy Cmentarnej. Tutaj znajduje się jeden z kilku w Zabrzu stalowych domów. Idę go poszukać, aby go wam pokazać. Tutaj mamy wejście na cmentarz. Ten cmentarz też jest podobno wart zobaczenia, także jak znajdę ten stalowy dom, to tutaj się jeszcze wrócę. O, jest 7C i 7D, czyli to jest ten dom. Stalowy dom na Zandce. To jest ewenement, bo budynek jest wykonany z takich blach ogromnych. Tutaj mamy jeszcze stare ogrodzenie. No zobaczcie, Cmentarna 7D. W tym domu na pewno nie będziecie mieli internetu, telefony komórkowe na pewno nie będą działały, no bo to jest wszystko blacha. To jest wszystko blacha. Także taka ciekawostka architektoniczna. Kilka domów jest jeszcze w dzielnicy Rokitnica, ale tamte domy podobno są już pokryte no, jakimś steropianem, ocieplone, także nie wiem, czy to będzie jeszcze tam widać, jak to jest skonstruowane, wykonane. A tutaj widzicie to naprawdę gołym okiem. Bardzo ciekawe. Tutaj mamy wejście do tego budynku.
Także niesamowita atrakcja dla osób, które szukają jakichś ciekawostek. No bo nigdzie indziej w Polsce, no a nie wiem nawet czy w Europie, traficie na domy wykonane z blachy, domy stalowe. No ten ganeczek tutaj też taki bardzo ładny. I no naprawdę patrzę tu na tą blachę, no to jest co najmniej, nie wiem, no z 5-6 mm ta blacha. I na te ogromne arkusze blachy są naspawane takie płaskowniki, które no łączą całą tą konstrukcję. No bo tutaj widzicie, o, tu jest jeden arkusz, tutaj mamy kolejny arkusz. No i te arkusze blach tu są pospawane. No, przydałaby się tutaj jakaś renowacja tego domu, tej całej konstrukcji, no ale chyba to jest wpisane jako zabytek i nie wiem, czy tutaj bez zgody konserwatora coś można zrobić. No tak tutaj ten budynek wygląda od strony ulicy. U góry chyba jeszcze mamy oryginalne okna drewniane. Zresztą w ogóle tutaj na dole też są drewniane okna, także też no te okna pamiętają odległe czasy. Tutaj na dole mamy piwnicę. Każdy chyba tam ma swoją piwniczkę. Węgiel tutaj chyba był wrzucany, chociaż tu widzę chyba już jest gaz teraz doprowadzony. No powiem wam, że bardzo mi się on podoba. Wyjdę tutaj jeszcze na ulicę i od strony ulicy go wam pokażę. Przed budynkiem stare, piękne drzewo.
Także chyba mało kto wie o takim ciekawym domu. Może mi się uda jeszcze dzisiaj dotrzeć do tych kolejnych domów tutaj w Zabrzu, ale one są w innej dzielnicy. Także nie obiecuję wam, że kolejny film dzisiaj zostanie nakręcony z tamtych domów. Jeżeli mi się uda, no to bardzo fajnie. Jeżeli nie, no to na dzień dzisiejszy no, będziemy się cieszyli z tego, że zobaczyliśmy ten wspaniały stalowy dom. Jak powtarzam, Zabrze, Zandka, ulica Cmentarna. Tam w głębi wejście na cmentarz. Jeszcze takie jedno ujęcie z takiej dalszej odległości, bo tutaj widzimy też te słupki ogrodzeniowe, które no też mają już naprawdę wiele lat. Wejdę sobie tutaj na cmentarz i może uda mi się znaleźć jakieś ciekawe znowu groby na takich cmentarzach, w tych starych dzielnicach. No bywają różne perełki. Tutaj widzę same nowe groby. Wchodzę dalej w głąb cmentarza. Na wprost kaplica, krzyż. O, tutaj coś po lewej stronie jest ciekawego. Ciekawe groby. Prezes synodu, ksiądz radca Andrzej Hauptmann. Tutaj grób 1924 rok. Ksiądz Otto Hoffmann. Tutaj mamy też jakieś już stare groby. O, no niestety literek dużo brakuje, także nie odczytam. No ale tutaj mamy już bardzo ładny stary grób Artur Robert 1878-1936.
Tak, czyli tutaj w głąb jest ta część stara cmentarza. Niewykluczone, że tutaj był mur oddzielający, bo tutaj są również pochowani ewangelicy. Tu jest też cmentarz ewangelicki. Także tutaj był, najprawdopodobniej to był mur. Tutaj jest też stary grób, 1922 rok. Idę teraz na koniec tego cmentarza. Tam wypatrzyłem jakiś grób z krzyżem. No i tutaj po prawej stronie też są jakieś stare pozostałości grobów, także no tutaj wam coś pokażę. No trudno powiedzieć. Tutaj jest jakaś tablica. Nie za bardzo czytelna chyba. 1950 chyba trzeci rok, śmierć. To jest chyba teren przygotowany do przekopania. Tutaj był jakiś grób. Pozostały tylko takie słupki z łańcuchami. Tam pod murem też mamy jakieś groby tutaj. Zobaczmy ten. Też tutaj wygląda na stary. Stare nagrobki, stare tablice. Przejdę tutaj. O, tu kiedyś jakieś śmietnisko było. Trzeba uważać, żeby nogi nie przeciąć na szkle. Także tak wygląda tutaj ta część cmentarza. Tutaj mur i za murem jest drugi cmentarz. Też zaraz tam na niego się udam. Tutaj nie ma żadnego przejścia, także muszę wyjść tą bramą i przejść wzdłuż ulicy Cmentarnej do kolejnej bramy.
No tutaj już takie te groby trochę zaniedbane, stare. Chyba osoby bliskie zmarłej. Już nie ma kto się opiekować tymi grobami, ale tutaj podejdźmy do tego grobu. Mieszkańcom naszego miasta, którzy tu w roku 1945 utracili w sposób tragiczny swoje życie, a także wszystkim ofiarom wojny, ufundowano przez zarząd DFK Zabrze 1997 rok. I napis również po niemiecku. To jest na samym końcu tego cmentarza. Zobaczcie tutaj, jaki ten ciekawy jest grób zarośnięty. Dni są z nami niepokonane przez czas, w każdym oddechu życia pośpiechu są w nas. Ciekawe słowa, niewyraźne trochę, no ale sens odczytałem. No i zarośnięty taki grób obok tutaj, no już takie niestety zniszczone, stare. No musiały być jakieś ciekawe tablice nagrobne. One zostały zniszczone. Szkoda, że takie no rzeczy się niszczy. Wychodzę już z tego cmentarza, ale tu jeszcze patrzę, że na murze w prawo są też jakieś ciekawe jeszcze groby. Wejdę tutaj jeszcze. O, kotek. No też ładne, też stare. Tu data śmierci 43 rok. Przejdę tutaj jeszcze w prawo. Tu jeszcze też widzę, znaki są do śmietnika. No ale tutaj też w murze jest grób.
No też jedna tablica została już zniszczona. Środkowej już nie ma. Zobaczcie tutaj, no naprawdę piękne to jest. No i tutaj przy tym murze było chyba więcej takich grobów. No niestety już ich nie ma. Tylko gdzieś tutaj o jakieś pozostałości grobów zostały. Aha, no i tam faktycznie jest śmietnik. Idę ulicą Cmentarną wzdłuż muru kolejnego cmentarza. Tutaj może za rogiem będzie wejście. Solidny mur. Tutaj mamy jakąś bramę, ale to chyba... No, nie wiem, czy to jest na cmentarz. Co tutaj jest za zabytek? Być może, że tutaj było wejście na cmentarz, ale nie widać. Popatrzymy sobie tak od góry, co to tam za cmentarz jest. No ja nie widzę, bo wyciągnąłem teraz kamerkę na pałąk, żeby wam pokazać. Także zobaczcie ten cmentarz. No on jest zamknięty tutaj. Brama. No, ciekawe ogrodzenie. Tutaj jest bramka, brama. No to jest wszystko tutaj już poogradzane. Także to mogły być jakieś budynki związane z cmentarzem. A tutaj na tym murze taki napis. Jestem w dzielnicy Zandka.
Także idę ulicą Cmentarną. I tutaj mamy jeszcze stare budynki. No też ciekawe budynki. Całe życie toczyło się tam na podwórku. Tutaj po lewej stronie budynek taki już poddany rewitalizacji, odnowiony. Dobry. Tutaj mamy stare budynki. No i doszedłem do końca ulicy Cmentarnej. No ten budynek ładnie został odnowiony. Ale to już jest teraz inna chyba ulica. Tu jest numer 1. Zaraz zobaczymy, co to będzie za ulica. Nie widzę żadnej tabliczki na razie. O, jest tutaj coś. Ulica Antoniego Lazara. A wejdźmy sobie tutaj w podwórko. Tak wygląda podwórko. Tutaj mamy taką starą tablicę. Ulica Lazara 2. No i tamten budynek też już pięknie jest odnowiony. Jedna ściana jest ocieplona. No a tutaj za tym murem jest cmentarz.
Przejdę wzdłuż tego muru, może będzie gdzieś niższy. To da się coś zobaczyć. No jest tutaj niższy ten mur. Także tak wygląda teren. Tu kiedyś był cmentarz. No teraz już nie widzę nagrobków. Teren jest częściowo wykoszony, częściowo zarośnięty. A tutaj przed tym murem taki bardzo ładny plac zabaw dla dzieci. Zjeżdżalnia, piaskownica. Zobaczcie tutaj w tej trawie, w tych bluszczach, no wyłaniają się jakieś groby, ale teren jest no niestety zaniedbany. No a tam w głębi jest ten cmentarz, na którym byłem. A tutaj zobaczcie już te domy pięknie odnowione. Te ściany boczne są ocieplone, a czołowe pięknie wypiaskowane. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Także ta renowacja była zrobiona tutaj, widzę, na 12 budynkach, tak pisze na tych tablicach. No, a po lewej stronie mamy kościół. A tam taki piękny mural. Zaraz tu podejdę, żeby go wam pokazać w całości. O, zobaczcie. Szyb Maciej, Stadion Zabrze. Także dzisiaj wam zaoferowałem taki piękny spacer po dzielnicy Zandka. Kiedyś już tutaj byłem, spacerowałem. Także już na moim kanale znajdziecie film z tej pięknej dzielnicy. No dzisiaj udałem się w inny rejon, także pokazałem wam znowu coś innego.
Nie wiem, czy tam będzie można wejść. Nie, niestety zamknięte, bo chciałem wam ten mural pokazać. Jestem na ulicy Bończyka teraz. Piesek się denerwuje. No także obszedłem cały ten cmentarz w koło i wracam już do tej bramy cmentarza, która była otwarta. Resztę niestety jest zamknięte. No i tutaj po prawej stronie jeszcze raz popatrzmy na stalowy dom. W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. Także zapraszam Was do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.